Artur, tutaj wiem, że się urodziłeś w Kamiennej Górze. Tęsknisz za tą Kamienną nieraz tak lekko?
Yy, oczywiście wspominam z sentymentem, yy, spędziłem tu fajne chwile w dzieciństwie, yy, wiele się nauczyłem, bo tutaj chodziłem do szkoły też średniej, szkoła podstawowa, średnia, też dużo się nauczyłem jako zawodnik, gdzie też to był jakby taki pierwszy etap w mojej przygodzie z piłką nożną, gdzie stąd jako junior już przeszedłem do Górnika Wałbrzych i dalej kontynuowałem. No ale to mi też pozwoliło, gdzie te szlify złapałem w Kamiennej Górze, być na tyle przygotowanym, że dano mi szansę w Górniku wtedy w juniorach, a potem już nawet w pierwszym zespole debiutowałem. Także sentymentem i no nie z łezką wokół, ale też kibicuję, zawsze patrzę, co się dzieje. To też nie jest tak, że mieszkamy teraz w Jeżowie Sudeckim blisko, także wiem, co się dzieje w Kamiennej. I teraz tak się stało, że akurat my spadamy z czwartej ligi, Olimpia awansuje, ale dobrze, kibicuję im, wiadomo, to jest zespół bliski mojemu sercu i, i, i też stąd, aby wiodło się im jak najlepiej. A wiem, że nie mają łatwo, bo, bo generalnie te drużyny tu z naszego okręgu jeleniogórskiego yy, no nie mają łatwo.
Artur, ta dzisiejsza wizyta tu w Kamiennej, no wiadomo, mecz sparingowy, towarzyski.
To jest mecz taki kontrolny, ja bym powiedział, yy, dosyć szybko rozegrany. My w zasadzie mamy dwa treningi yy, dopiero za sobą. Yy, zespół jest trochę w przebudowie, zespół jest też w takim okresie, gdzie wiadomo, są wakacje, okres wakacyjny, to, to może nie wszyscy są, ale też mamy yy, tutaj akurat dzisiaj trzy nowe osoby, mamy jakiegoś juniora, którego też chcemy sprawdzić, tych, tych nowych zawodników, to każdy taki mecz daje nam jakiś materiał taki do analizy, do jakiegoś porównania, każdy ma tam swoją szansę i, i przyglądamy się nowym zawodnikom, coś tam ćwiczymy. Na pewno chcemy, żeby to był pożyteczny sparing i, i, i taką rolę to ma spełnić.
Atmosfera w klubie jest dobra.
Myślę, że tak, że na pewno po spadku to nigdy nie jest za wesoło, ale, ale no trudno, no, trzeba umieć też spać, żeby spróbować się podnieść. No naturalnie chciałoby się, żeby teraz powalczyć o awans i na pewno będziemy wszystko robili. No nie jest to łatwe, ta czwarta liga trochę nas zweryfikowała. Życzę Olimpii, żeby utrzymała się w tej lidze, a, a nam, żebyśmy awansowali z powrotem do tej czwartej ligi.
No tak, o tych wzmocnieniach jeszcze powiedzmy. To tylko będą tak z tych młodzieżowych, z juniorów, czy?
Znaczy, powiem tak, że dzisiaj w tej chwili To, co dzisiaj przyjechało, to jest Daniel Ziomek z Woskara, Szklarska Poręba, ale to jest chłopak, który wcześniej, będąc trenerem w Karkonoszach, też miałem, pracowaliśmy razem. Tomek Krakówka, który też akurat po powrocie z Anglii teraz był w Karkonoszach, też u nas się pokazał dzisiaj na, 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 na zajęciach, także yy, i, i Kuba Stąpór to jest chłopak z juniorów, który już tam u nas debiutował, ale wiadomo, to jest junior, chcemy pomału wprowadzać tych młodych chłopaków. Ta praca w klubie z młodzieżą też wygląda coraz lepiej i, i też na nich chcemy stawiać i po to są te sparingi. Głównie na swoich wychowankach, na zawodnikach, gdzie ze swojego terenu się wspieram, także i Daniel, i Tomek są z Jeleniej Góry, a Jelenia to praktycznie Jeżów, także, także to, no, taka jest nasza rola i, i na takich zawodnikach chcemy budować zespół.
Dzisiaj zaprosiliście tutaj Jeżów Sudecki na taki mecz sparingowy.
Tak, dokładnie. Minus tego wszystkiego jest taki, że to jest okres wakacyjny. Teraz akurat od poniedziałku zaczęliśmy przygotowania. Fajnie, bo w tych zajęciach uczestniczy na minimum dwanaście osób, także fajnie, bo to wiadomo, jeden na wakacjach, drugi, trzeci. Dzisiaj mamy pierwszy sparing, wcześniej zaczęliśmy, bo to wiadomo, za miesiąc już się kolejka zaczyna. Trzeba coś pograć, coś potestować, coś się poruszać. Ogólnie co? No dzisiaj no taki skład eksperymentalny, dlatego że siedmiu chyba zawodników nie mam, z tego co tam liczyłem wstępnie. No ale to mówię, jakieś wesela, jakieś wyjazdy, jakieś wakacje, no i tak to jest. No niestety, no chłopaki teraz mówię, dostali wolną rękę, no bo jak nie teraz, to kiedy? No mówię, no jeszcze z dwa, trzy tygodnie i niektórzy powracają, niektórzy znowu pojadą, ale tam przed pierwszą kolejką już mam uzgodnione, że wszyscy będą już gotowi na grę.
Zobaczymy jakąś twarz spoza Kamiennej Góry lub stawiamy na swoich tu.
No udało nam się pozyskać Kubę Zasadę z Orła Lubawki, z juniorów. W sumie to jest wychowanek Pagazu Krzeszów, chłopak rozwijający się, młody chłopak, bo to rocznik dwa tysiące. Nie mówię, że teraz, ale tam małymi kroczkami będę go wprowadzał tam do tej pierwszej drużyny, będzie z nami trenował. Co jeszcze? No Filip Kacper, wyróżniający się junior. Też młody chłopak, chyba dwa tysiące jeden rocznik. Lewonożny, też dobrze zapowiadający się. Następnie jest Bartek Młodziński, też junior, ostatni sezon w Dolnośląskiej, u nas tutaj w Olimpii. Trochę chłopaki pograli i widać, że mają chęć, to też się dużo liczy, mają potencjał. No i zobaczymy, jak to będzie. No. Co jeszcze?
Czy
Jeszcze mamy... Jeszcze nie wiadomo, co jest z Kamilem Młodzińskim. Dużo by nam pomógł z Górnika Wałbrzych, ostatnio trzecia liga. Nasz w sumie kamiennogórski wychowanek.
I w sumie w następnym tygodniu wszystko się okaże. On jest chętny, tam jeszcze rozmowy trwają z Górnikiem, bo nie chcą go za bardzo tak jakby puścić. Trzeba się tylko dogadać w sumie. On niby decyzję podjął, no ale to jeszcze zobaczymy.
Łukasz, wiadomo, że na zgrupowanie nie pojedziemy, bo nie pojedziecie, bo nie ma tam funduszy, ale tutaj chcecie wykorzystać może saunę, jakiś basen, jakieś, no coś trzeba tutaj wzmocnić się.
No, to będziemy trenować i trenujemy trzy razy w tygodniu, to głównie w terenie, czwarty sparing. Jeżeli chodzi o takie odnowy biologiczne, no to nie, nie stać nas. Na dzień dzisiejszy no nie zaplanowałem takich rarytasów, można powiedzieć. Każdy indywidualnie na wakacjach odpocznie, pomiędzy tam treningami. No i, no i tyle, głównie treningi na stadionie na Słowackiego. Trochę chcemy go odciążyć z tego względu, żeby wiadomo, tą trawę, żeby ona doszła trochę do siebie. Tam trwają zabiegi. Yy, Wszystkie sparingi będziemy grali u siebie. Za tydzień Boguszów, później Kuźnia Jawor, następnie Górnik Wałbrzych i Puchar. Puchar, druga drużyna Olimpia Kowary tutaj, pierwsza drużyna jedzie do Mysłakowic. Jeżeli chodzi o Puchar, to postanowiłem, no wiadomo, jedziemy, gramy, co będzie, to będzie, liczy się liga. W sumie odpuszczamy Puchar, bo tak jak mówię, środków nie ma, nie mamy na tyle, mi się wydaje, drużyny mocnej, żeby walczyć gdzieś tam o czołowe cele, jeżeli chodzi o szczeblu tutaj jeleniogórskim, czy tam później dolno, dolnośląskim. Dlatego no, ten puchar tylko go traktujemy w ramach sparingu pierwszego, bo musimy zagrać, tak?
Nie wie, gdzie podać, nie wie, gdzie podać. Bo wszyscy byli zakręci prawie. Dobrze. Ej, będę na...
Dobrze, że wytrzymał. Ale to ekscytujące.
No.
Przykro mi bardzo, że, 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 że przegrywamy.